Witam, moi drodzy widzowie. Myślę, że przyszedł czas, aby kontynuować wątek, który zacząłem tutaj dwa odcinki wcześniej na temat gotowości naszej armii do wojny. Dzisiaj będzie bardzo krótko o tym, jak wygląda w naszym kraju dowodzenie i to dowodzenie na tych najwyższych, najważniejszych szczeblach. Szef BBN-u i jednocześnie generał brygady w stanie spoczynku Stanisław Koziej, trzeba tu podkreślić, że autor przeprowadzonej ostatnio reformy systemu dowodzenia w polskich siłach zbrojnych, no, wrzucił tutaj w odpowiedzi jakby na dyskusję na Twitterze taką notatkę, na której przedstawia taką uproszczoną ideę kierowania obroną państwa. Co na tej notatce widzimy, bo myślę, że to jest ważne tutaj w tej dyskusji. No, najważniejsze jest to, że tak naprawdę mamy dwa ośrodki decyzyjne w kraju. Jest to premier i podległa mu Rada Ministrów i prezydent. No, u nas w naszym kraju ustrój tak jest skonstruowany, że to premier ma tą większą trochę władzę. Natomiast niestety w konstytucji jest mina, która mówi o tym, że zwierzchnikiem sił zbrojnych jest prezydent, co tak naprawdę tworzy nam dwa oddzielne ośrodki decyzyjne i podległe im jakby piony dowodzenia. No oczywiście kraje poważne, takie jak na przykład Niemcy czy Stany Zjednoczone, one mają jeden ośrodek decyzyjny główny. W Niemczech mamy do czynienia z kanclerzem Niemiec, czyli to jest taki w pewnym stopniu odpowiednik naszego premiera. Natomiast jest to tak naprawdę stanowisko, które dzierży większość władzy w kraju. Natomiast funkcja prezydenta, która istnieje oczywiście w Niemczech, no jest taka bardziej reprezentacyjna i powiedzmy sobie dużo mniej tam jest prawdziwej władzy. W Stanach Zjednoczonych mamy sytuację odwrotną, ponieważ tam głównym ośrodkiem władzy jest ośrodek prezydencki i tak naprawdę prezydent pełni też te same funkcje, co u nas premier. No u nas niestety mamy takie dwa ośrodki decyzyjne, co przejawia się problemami w różnych sytuacjach. No, oczywiście największe problemy są wtedy, kiedy te ośrodki są jakieś mocno nastawione przeciw sobie. Natomiast jest to sytuacja problematyczna w przypadku konfliktu zbrojnego. Przyglądając się temu wszystkiemu, mamy tutaj elementy, które są na tej notatce, one mogą wymagać takiego krótkiego rozszerzenia.
Ponieważ premierowi podlega dowódca generalny, czyli jakby szef dowództwa generalnego. Jest to ciało, które jest odpowiedzialne jakby za zapewnienie ciągłości istnienia wojska, zapewnienie logistyki, szkolenia, po prostu istnienia wojska w czasie pokoju i jest to jakby takie ciało bardziej biurokratyczne. Prezydentowi podlega dowódca operacyjny sił zbrojnych. Nie takie, jakie jest na grafice, że naczelny, tylko właśnie chodzi o dowódcę operacyjnemu. Jemu podlega dowództwo operacyjne. Jak to działa? Działa to tak, że siły, które na przykład były wysyłane do Afganistanu, były właśnie wydzielane pod dowództwo operacyjne i ono sprawowało nad tymi wydzielonymi siłami dowodzenie bezpośrednie, takie dowodzenie bojowe. Skąd się bierze ten podział na takie dwa dowództwa, dwa ośrodki dowodzenia? Z jednej strony taki ośrodek dowodzenia, powiedzmy biurokratyczny, a z drugiej strony ten ośrodek dowodzenia operacyjny. Udało mi się dowiedzieć, że pan generał, no, autor reformy, wzorował się dosyć znacznie na rozwiązaniach amerykańskich i ja nie wiem, czy te rozwiązania, one w naszym przypadku są słuszne, ponieważ w przypadku amerykańskim nie ma jednego dowództwa operacyjnego, tylko są dowództwa zajmujące się różnymi teatrami działań. Czyli no, w zasadzie to jest tak, że Stany Zjednoczone to jest mocarstwo, które ma zasięg globalny i tak naprawdę ma regionalne dowództwa we wszystkich częściach świata i oczywiście w miarę tego, jak prowadzone są wojny, czy prowadzone są na przykład ćwiczenia ze sojusznikami, tym ośrodkom podporządkowane są siły operacyjne. Takimi siłami są na przykład siły operujące w ramach Zatoki Perskiej, innymi siłami podporządkowanymi pod inne dowództwo są siły na przykład stacjonujące na stałe w Europie. Podobny model niedawno przyjęła Rosja, tworząc cztery dowództwa. No, Rosja nie jest mocarstwem globalnym, Rosja jest mocarstwem regionalnym i Rosja tak naprawdę podzieliła własne terytorium na cztery dowództwa. To są dowództwa Zachód, Wschód, Południe i Centrum. I to też ma sens duży, ponieważ na przykład Rosja może jednocześnie prowadzić działania takie, no, jak prowadzi obecnie na Ukrainie, jednocześnie, nie wiem, może na przykład likwidować potencjalnie jakieś niepokoje na Kaukazie i jednocześnie prowadzić na przykład duże ćwiczenia z Chinami na Dalekim Wschodzie i robić to wszystko jednocześnie, ponieważ tak naprawdę te zadania podlegają różnym dowództwom. No Polska to nie jest kraj, który byłby na tyle duży, rozległy, żeby prowadzić działania na kilku kierunkach, tak więc to rozdzielenie tej części operacyjnej od części biurokratycznej Ja nie jestem przekonany, czy to jest nam potrzebne. Ja nie mówię, że to musi być koniecznie szkodliwe, natomiast na pewno nie jest nam niezbędne. No i oprócz tego mamy jeszcze instytucję Sztabu Generalnego, która, jeżeli dobrze to wszystko rozumiem, w tym nowym systemie ma pełnić rolę takiego ciała doradczego, pomocniczego, no, zajmującego się analizami teoretycznymi, czy organizowaniem szkolenia, organizowaniem, czyli analizowaniem jakichś scenariuszy, przedstawianiem planów ewentualnościowych. W przypadku wystąpienia konfliktu, czyli ogłoszenia stanu wojny, no i tu jest druga mina, która jest w konstytucji, ponieważ instytucją tutaj jest to nazwane naczelny dowódca sił zbrojnych, która ma sprawować właśnie, spinać to wszystko i pełnić właśnie dowodzenie w przypadku wojny, jest naczelny dowódca sił zbrojnych. Czy to jest sensowne? No, nie jest to sensowne z takiego punktu widzenia, że ten dowódca sił zbrojnych jest powoływany tylko na czas wojny. To może mieć sens w sytuacji takich, kiedy zakładamy, że wojna jest zawsze otwarta, wypowiedziana i tak dalej. Natomiast jeżeli mamy scenariusze takie jak misje ekspedycyjne, takie jak w Afganistanie, a już tym bardziej, jeżeli mamy scenariusze, tak jak u nas utarł się ten termin wojny hybrydowej, czyli wojny, która może zaatakować nagle w każdym momencie i zaatakować niekoniecznie militarnie, a przynajmniej atak militarny może być jednym z wielu sposobów ataków, no wtedy jest konieczna szybka reakcja. Ten naczelny dowódca, no dobrze, gdyby to ciało istniało no stale, a nie tylko w momencie, kiedy ogłoszony jest stan wojenny. Przy czym znowu tutaj problemem jest konstytucja, która powinna zostać zmieniona. Tak tradycyjnie powiedzmy za pierwszego żołnierza RP zawsze uważało się szefa sztabu generalnego i z tego, co usłyszałem, właśnie taki był chyba kierunek, że właśnie szef sztabu generalnego miałby być tym wskazanym na dowódcę naczelnego, co już tworzy pewien problem, ponieważ jak widzimy w czasie pokoju zadania tego dowództwa naczelnego pełni dowództwo operacyjne, czyli jakby dowódcą naczelnym czasu pokoju jest dowódca operacyjny, tak upraszczając. To jest pełne zamieszanie. Nie wiem, no jak patrzę na to, to się zastanawiam, czy ten dowódca nie powinien być ponad tymi trzema instytucjami, czyli dowódcami generalnym, operacyjnym i szefem sztabu generalnego. No i tak jak już mówiłem, że on powinien być albo wskazany, albo nawet powołany na czas pokoju. Właśnie no, z powodu takich, no, tych zagrożeń hybrydowych tak zwanych, jak to się u nas określa. Jeszcze tak mówiąc o wojnie hybrydowej, mnie ten termin trochę gryzie. Ja się staram go nie używać, jeżeli tylko mogę, ponieważ no, mówienie o wojnie hybrydowej to jest dla mnie coś takiego jak mówienie o maśle maślanym. Każda wojna jest hybrydowa. No to wystarczy poczytać sobie zapiski starego mistrza Sun Tzu. Prowadzi się działania, które mają osłabić wroga, zanim dojdzie do tego starcia militarnego. Tak więc no, mówienie o wojnie hybrydowej to dla mnie jest po prostu no, takie złe pojęcie. W praktyce niestety ten system, który tu jest przedstawiony, no, każdy może się zastanowić, jak jego zdaniem by to działało. No i moim zdaniem i wydaje się mi to, że to nie działałoby najlepiej. Nawet, no umówmy się, nawet w opinii pana Kozieja to nie jest najlepsze rozwiązanie, ponieważ on chciałby to zrobić inaczej, ale nie pozwala mu właśnie konstytucja czy konstytucjonaliści. Tak więc no, nie jest to rozwiązanie dobre. No. Przede wszystkim wrócę jeszcze raz, no, problemem jest to, że nie ma wskazania tego jednego ośrodka władzy, który decyduje o tym, o konflikcie i który decyduje o konkretnych działaniach zbrojnych. Tak więc no, problemy są podzielenie władzy pomiędzy prezydenta i premiera na szczeblu cywilnym, bo trzeba sobie też powiedzieć, że jakby u podstaw konfliktów zbrojnych leży polityka i to politycy o tym decydują, natomiast żołnierze są wykonawcami ich woli w pewnym sensie. To jest pierwszy problem, a drugi problem jest, no dobrze, no to politycy politykami, politycy decydują o wojnie, natomiast wojskowi decydują, jak ta wojna będzie toczona. I tutaj też nie ma wskazania tak naprawdę jednego człowieka czy jednego ośrodka władzy, który by tą wojnę prowadził. Oczywiście, ja mówię, tu można się sprzeczać, bo tam te kompetencje w pewien sposób będą podzielone i tutaj zapewne ostatnia reforma w jakiś sposób to uporządkowała, to znaczy przynajmniej dała zarys podziału tych obowiązków, natomiast dalej to jest zbyt miękkie, żeby w sytuacjach takich trudnych, bo umówmy się, no, w momencie, kiedy dojdzie do konfliktu zbrojnego, to nie będzie sytuacja łatwa, tylko będzie sytuacja trudna. No, pewne rzeczy muszą zostać wskazane jednoznacznie i tego moim zdaniem cały czas brakuje. I to może być problemem. Tyle chciałem o tym powiedzieć krótko, bo taka sprawa wypłynęła i myślę, że chciałem się tutaj paroma zdaniami z wami podzielić. Jak zwykle zapraszam was do subskrypcji mojego kanału. Jeżeli materiał ten się wam podobał, to znajdziecie tam więcej podobnych. Jeżeli się wam nie podobał, to łapkę w dół proszę. Jeżeli się wam podobał, to proszę łapkę w górę. Pozwala mi to oceniać, które materiały mają największe zainteresowanie i takie materiały będę robił w przyszłości. Pozdrawiam i do następnego razu.